Subiekt nexo Pro. Zlecenie produkcyjne montowania. Status częściowa rezerwacja dostaw. W wersji 45 Subiekta nexo Pro w zleceniach produkcyjnych montowania dodano obsługę statusu magazynowego częściowa rezerwacja dostaw. Od teraz w przypadku braku odpowiedniej ilości towaru lub całkowitego braku asortymentu na stanie można skorzystać z akcji naprawczej i ustawić status dokumentu na częściowa rezerwacja dostaw. Dzięki temu blokowana jest ilość dostępnego lub całkowicie brakującego towaru na magazynie. Wprowadzenie do programu dokumentu przychodującego towary na stan spowoduje automatyczne zarezerwowanie odpowiednich ilości tych towarów na potrzeby realizacji zlecenia produkcyjnego montowania. W efekcie czego status dokumentu można zmienić na przyjęty towar, co spowoduje przychodowanie kompletu na magazynie.